Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani A G D. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić profesjonalny robot planetarny marki Kenwood Titanium Chef Baker X L. To jest sprzęt, który za swój wygląd otrzymał nagrodę Red Dot Design Award w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No i trudno mi się z jury nie zgodzić, ponieważ sprzęt wygląda pięknie. Robot marki Kenwood to jest urządzenie, które bardzo ułatwia nam pracę w kuchni, oszczędzając nasz czas oraz nasze siły. Jednocześnie pozwala nam doskonalić nasze umiejętności kulinarne i uwalnia naszą kreatywność. Jeżeli jesteście zainteresowani jego możliwościami, zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zacznę od tego, że to urządzenie ma mocny, cyfrowo sterowany silnik o mocy tysiąca dwustu watów, dzięki czemu poradzi sobie nawet z takimi trudnymi wyzwaniami kuchennymi, jakimi jest zagniatanie ciast na pieczywo czy na pizzę. Jeżeli chodzi o prędkość pracy, to ma płynną regulację oraz tryb pracy pulsacyjnej. No i ogromnym atutem tego urządzenia jest wbudowana waga, która waży z dokładnością do jednego grama i składniki możemy ważyć zarówno w misie, jak i przystawkach, blenderze i malakserze. Nazwa X L zdradza, że to urządzenie posiada duże misy ze stali nierdzewnej. Jedna ma pojemność siedmiu litrów, a druga pięciu. I co ważne, ta mniejsza mieści się w większej, co bardzo ułatwia przechowywanie. Istnieje też mniejsza wersja robota, który posiada misy o pojemności pięciu i trzech i pół litra. Jego symbol zobaczycie zaraz na ekranie filmu. Na wyposażeniu mojego robota jest cała masa różnych akcesoriów, oto one, ale oczywiście istnieją też inne kombinacje i inne akcesoria, także zawsze warto sprawdzić, co akurat Wam jest potrzebne. No i teraz pokażę Wam, co do czego mi służy. Zacznę od prezentacji mieszadeł. Na wyposażeniu mamy trzy mieszadła ze stali nierdzewnej, które mają dożywotnią gwarancję i które można bez problemu myć w zmywarce. Jest to hak do zagniatania ciasta, mieszadło K oraz trzepaczka. I mamy też na wyposażeniu mieszadło elastyczne. Spiralny hak do ciasta szybko i skutecznie zagniecie ciasto na pizzę, na makaron domowy, na pieczywo czy pączki i jednocześnie zapobiega narastaniu ciasta. Trzepaczka jest z kolei niezrównana w ubijaniu śmietany, w przygotowywaniu bezy, sosów, majonezów, sufletów, bo ona idealnie napowietrza masy, nadaje im lekką, puszystą konsystencję i co ważne, ubija równomiernie, niezależnie od ilości składników.
Piana pięknie się ubiła, także wszystko wskazuje na to, że będzie dzisiaj deser bezowy. Jeżeli chodzi o mieszadło K, to to jest mieszadło, które idealnie nadaje się do przygotowania ciasta biszkoptowego czy piaskowego, różnego rodzaju nadzień farszów oraz do przygotowania pire. A to jest mieszadło elastyczne, które powstało z myślą o wyeliminowaniu konieczności zbierania składników z boków misy podczas mieszania. Także ono idealnie nadaje się do wyrabiania kremów, na przykład na bazie masła i cukru. I zobaczcie, ono ma właśnie taką elastyczny element, a to jest jego konstrukcja. I tą nakładkę się tutaj po wymyciu z powrotem zakłada. Zanim pokażę Wam kolejne akcesoria, powiem Wam, że to urządzenie waży jedenaście i pół kilograma, a jego wymiary to wysokość czterdzieści centymetrów, długość trzydzieści siedem, a głębokość dwadzieścia dwa i pół centymetra. Na wyposażeniu tego robota mamy szklany kielich o pojemności jeden przecinek sześć litra, który posiada czterostrefowe ostrza ze stali nierdzewnej i w tym kielichu jesteśmy w stanie przygotować smoothie, orzeźwiający koktajl, soki owocowe, zmiksować zupę, skruszyć lód i dzięki temu, że kielich jest wykonany ze szkła termorezyst, to odporny jest zarówno na wysokie, jak i niskie temperatury. No to teraz czas na pyszny koktajl. Wrzucam mrożone truskawki, banana, kefir, odrobina miodu i zaraz będzie gotowy. Kolejną bardzo przydatną przystawką jest malakser, dzięki któremu możesz pokroić, zetrzeć, poszatkować zarówno twarde, jak i miękkie składniki. Malakser został wyposażony w ostrze do szatkowania oraz zestaw sześciu tarcz ze stali nierdzewnej do krojenia w plasterki, tarcia na różne grubości oraz do cięcia w słupki.
Dzięki tej przystawce przygotujesz szybko i bez wysiłku zdrowy i świeżo wyciskany sok z owoców cytrusowych, na przykład mandarynek, pomarańczy, grejpfrutów czy pomelo. Taki profesjonalny stożek, obracając się, wydobywa sok z połowy owocu. To metalowe sitko zatrzymuje pestki, po czym sok spływa do tego pojemnika, którego pojemność to sześćset mililitrów. Na wyposażeniu tego robota mamy również uniwersalny młynek, który posłuży nam do zmielenia twardych składników, takich jak orzechy, migdały, kawa ziarnista, czy do zrobienia cukru pudru. Możemy też przy pomocy tego młynka zmielić świeże zioła, cebulę, czosnek i przygotować marynatę do mięsa bądź dressing do sałaty. Dzięki temu, że w zestawie mamy dodatkowe słoiczki, to te świeżo zmielone produkty możemy w nich przechować. I już zamiast cukru mamy cukier puder. Ostatnim już elementem, jaki chciałam Wam zaprezentować, jest maszynka do mielenia. I to jest taka maszynka z prawdziwego zdarzenia, czyli z solidnym metalowym korpusem, metalową ślimacznicą, stacką i podajnikiem. Także z łatwością zmielicie tutaj mięsa, ryby, warzywa, owoce, twarde sery. Przy jej pomocy możecie wykonać farsze, pasztety, musy czy kiełbaski. Maszynka wyposażona jest w trzy sita o średnicy otworów trzy milimetry, cztery i pół oraz osiem. I przy pomocy maszynki zmielę sobie twaróg na pastę twarogową.
Ja już od ponad tygodnia nie mogę wyjść z kuchni, ponieważ co rusz testuję przy pomocy tego urządzenia różnego rodzaju dania. Zresztą sprawy nie ułatwia aplikacja autorska Kenwood World, w której jest ponad tysiąc przepisów na różnego rodzaju dania i desery. Aplikacja poprowadzi Cię krok po kroku w ich realizacji, także ich przygotowanie nie będzie stanowiło dla Ciebie żadnego problemu. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że po dostarczeniu tego sprzętu byłam lekko przerażona gabarytami jego opakowania, ale po rozpakowaniu okazało się, że baza zagościła na stałe na blacie, ponieważ nie zajmuje wcale tak dużo miejsca, natomiast wszystkie pozostałe akcesoria spokojnie mieszczą się w dużej szufladzie kuchennej. Robot Kenwooda oprócz tego, że jest przepiękny, jest też naprawdę bardzo solidnie, starannie wykonany, także odnoszę wrażenie, że jest to sprzęt dożywotni. Zresztą czytając Wasze komentarze w sieci, tylko mnie w tym utwierdzacie. Myślę, że ryzyko znudzenia się tym sprzętem nie istnieje, ponieważ dzięki różnym akcesoriom można ten sprzęt ciągle odkrywać na nowo. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania innych odcinków z serii Pani A G D. A jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do tego sprzętu, to piszcie pod filmem, na pewno odpowiem.